Witam serdecznie na kolejnym odcinku Poradnika Alienowanego. Dzisiaj chciałbym omówić rozmowę. W związku z tym, że nakręciłem kilka odcinków, miałem dosyć duży odzew odnośnie niebieskiej karty. Tutaj wczoraj odbyła się rozmowa z jednym ojcem, który opowiedział mi następujący przebieg niebieskiej karty. Idzie sobie, zajmuje się normalnie swoimi sprawami, nagle dostaje telefon. No i w tym telefonie, to po pierwsze, dostaje telefon, no i dostaje tam, ktoś dzwoni, mówi, proszę pana, piętnaście minut temu miał pan być na posiedzeniu niebieskiej karty. A on mówi, że zapomniał, po, po trzecie to zapomniał, bo ma wiele rzeczy na głowie, ale czwarte może być za czterdzieści minut. W tym momencie to ta osoba z drugiej strony yy, mówi, ale to nie mamy czasu na pana czekać, bo tu my mamy inne sprawy, nie? No i kolega dosyć, ten ojciec dosyć lekko stwierdził, że w, w trakcie jakby rozmowy, tylko nie wiem dokładnie, czy on sam z siebie stwierdził, czy na te pytania, ale raczej sądząc po tym, że był obeznany z moimi materiałami i z, z materiałami wspominał o tym, że Kuby z kanału Zrozumieć Relacje, to powiedział, że nie było żadnej przemocy psychicznej, fizycznej ani finansowej. No i rozmowa się skończyła. Tak. No dosłownie w takim czasie, jak ja to przedstawiłem, to około jednej minuty. I teraz chciałbym wam przeanalizować to od początku do końca. Jest pytanie, dlaczego oni nie zaczekali na niego? Chociaż wiem, że angażują minimum półtorej godziny, właściwie pół dnia, bo to jest najwyższy, najważniejszy taki element moim zdaniem w O P S-ie, którym można się po prostu ojca, że tak powiem, nad ojcem popracować i to jest ustalane w godzinach wczesnoporannych, dosłownie po pierwszej kawie. No i pani muszą mieć troszeczkę czasu jeszcze na zaaranżowanie pomieszczenia, bo ja na mojej rozmowie byłem i potem zobaczyłem to pomieszczenie, to było zupełnie inaczej zaaranżowane. To znaczy tak, normalnie jak są cztery ściany i wejście, to na każdej ścianie pani miała swoje biurko, a do rozmowy ze mną to było tak przygotowane, że te biurka były, ja wchodzę i naprzeciwko te biurka były ustawione w rządku, także panie praktycznie nie mogły się nawet stamtąd wydostać, nie? Dopiero później to sobie skojarzyłem, czyli były wielkie przygotowania, żeby jakby stanowić taki zwarty front wobec mnie, co jest naruszeniem jakichś negocjacji, bo wiadomo, że to nastawia kogoś negatywnie do ciebie. To, to jest typowo taka przygotowanie do przemocy psychicznej, bo na przykład teraz w negocjacjach czy coś jest modne tak, że siada, siadają, negocjatorzy siadają z boku, mają wgląd do swoich papierów i tak dalej, ale to dalej pokutuje ten, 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 ten schemat w tych profesjonalnie prowadzonych już, no oczywiście profesjonalnie na czasy P R L-owskie, czyli ze trzydzieści lat temu dalej te kultywują te swoje tradycje, które są już dawno zapomniane i potępione. I teraz tak, pierwsze.
Po pierwsze, nie ma obowiązku stawienia się, z tego co ja wiem, na, z mojego stanu wiedzy, nie ma obowiązku stawienia się na rozmowę niebieskiej karty. Nie można do, zarządzić na policji doprowadzenia. Jeżeli się nie stawisz tam kilka razy, to jest jakby, u, wiecie, jakby to powiedzieć, to jest um, uczestnictwo ojca jest dobrowolne, nie? I na czym to się właściwie opiera? Nie można zarządzić doprowadzenia i podejrzewam, że nie możesz ustawowo dostać wolnego z pracy, bo do sądu i na przesłuchanie to chyba możesz wziąć wolne ustawowe, to jakby trudno mi powiedzieć, ale możesz to wziąć. Chyba ustawa mówi, że masz jakby dzień wolny i płatny. Mi się wydaje, trudno mi powiedzieć, ale, ale tutaj nie ma chyba nic takiego, po prostu sobie musisz sam wolny ze swojego wolnego urlopu wziąć, tak? I teraz tak, dlaczego nie ma tego? Po prostu dziewięćdziesiąt dziewięć procent ojców jest fałszywie oskarżonych, są to ludzie zaangażowani w dobro swojego dziecka i uważają, że muszą pójść ze względu na dobro rodziny i swojego dziecka, tak? Więc nie ma takiej potrzeby, żeby w ogóle y, jakieś nakładać y, przymusy, ograniczenia, bo my ojcowie sami na to idziemy, przynajmniej ci sprzed trzech lat, nie? Przynajmniej ci sprzed lat, bo uważają, że zrobią coś dla dobra dziecka. Znaczy ja tak uważam, a teraz to myślę, że nie wiem, czy bym się tam pofatygował, nie? Teraz tak, yy, zastanawiam się nad tym czasem piętnastu minut, yy, które komisja potrzebowała, żeby zadzwonić. Oni tam telefon na pewno mają od ręki i zastanawiam się nad tym, co się tam mogło dziać. Jak yy, oczywiście nastąpiło, jak to, ponieważ są to instytucje sfeminizowane, to nastąpiło przetwarzanie emocji. Już sobie to wyobrażam. Jak u mnie były krzyki pod drzwiami do prokuratury, go dać, czy coś takiego przed moim przyjściem, to teraz jeżeli ja bym nie przyszedł, to już sobie wyobrażam, panie, jak on mógł tak zrobić, jak on się zachowuje. No i, i panie, czyli tak, piętnaście minut szanowna komisja się zastanawiała i zadzwonili wreszcie. I teraz musieli przerobić uczucia. To panie oczekiwałem zlęknionego człowieka, który boi się o swoją rodzinę, o to, co przyniesie mu ta rozmowa. Czyli wiecie, tak jakby petent w, w Rosji carskiej to musiał mieć minę mm, y, mierną i durnowatą, aby swym rozumieniem rzeczy urzędnika nie peszył. Czyli taki miał być, wejść ten petent. Y, poustawiały, na przykład w moim przypadku mówiłem, biurka poustawiały, przeorganizowały pomieszczenie, za, przygotowały się do tego, żeby wywierać, wywierać presję, presję psychiczną. I możecie na to zwrócić uwagę, dlaczego te biurka są tak w porządku, czy one tak normalnie stoją, nie? Jakbyście byli na tej, już chcieli być konkretnie na tej... No i nagle ojciec nie zjawia się. No to jest oczywiste, piętnaście minut paniom zajęło dojść, że to jest przemocowiec i na pewno się boi. Boi się i unika badania, tak? No i wykonały wreszcie telefon, a piętnaście minut to sporo, musiały przetwarzać te uczucia. No to jest prosta sprawa, ktoś tu przychodzi, to się dzwoni natychmiast, maks po pięciu minutach, tak?
No i telefon, ojciec lekko, z lekkością ducha i bez żadnego strachu, zero strachu, zero złości, tak? Wyjaśnia, że zapomniał. I tutaj panie są zdumione, jak to, co to się tu w ogóle dzieje, co to, może to nie tą osobę, no to ojcowie to zwykle są przerażeni, zniszczeni całym procesem i tutaj zero strachu, zero złości, nie? <laughs> No i, i, i co tu się dzieje, więc yy, po prostu zaproponował czterdzieści minut. No to jak już mówiłem, że na spotkania się minimum półtorej godziny na rozmowę, więc byłoby jeszcze pół godziny, one mogą sobie to spokojnie przesunąć. Tam w O P S-ie panie to nie mają naprawdę takich rzeczy, że muszą lecieć pożary, gasić. Mogą to wszystko poprzesuwać sobie, nie? Na telefon. czterdzieści minut jakby miały, to mogły to przesunąć zupełnie na inną godzinę, przeorganizować. Więc już nie miały ochoty tego spotkania tak przeciągać, można nawet w ogóle prowadzić w takich warunkach, że po prostu ktoś przychodzi z podniesioną głową i na nie patrzy, tak? No widocznie im się to nie spodobało. No i teraz tak, chciałbym powiedzieć, i teraz najgorsze jest to, co zrobił ojciec na końcu, stwierdził, że nie było przemocy psychicznej, fizycznej ani finansowej. Ta finansowa musiała je dobić. To znaczy, że ktoś jest świetnie zorientowany w procedurze niebieskiej karty. I tu mi ojciec zwrócił uwagę, że podziękował mi, też przekazuję Kubie te podziękowania, że po prostu dzięki kanałom takim jak ten i stronom ta wiedza się propaguje. I teraz jak ja szedłem, to nie miałem żadnej praktycznej wiedzy, jak to wygląda, a on miał po prostu praktyczną wiedzę i może ja niedokładnie zrozumiałem, ale powiedział po prostu, że nie było takiej przemocy, czyli podciął nogi tym paniom, tak? W O P S-ie kompletnie. Nie było tego, tego i owego i dalsza rozmowa po prostu nie miała najmniejszego sensu. Zamknął ten temat, tak? No i bardzo się cieszę, że jest nowe pokolenie ojców, które się wykształciło na jakichś innych programach, że wiedza wśród ojców się propaguje, no bo takie propagowanie się wiedzy to, jakby to powiedzieć, jest początkiem końca patologii tego systemu. Dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki Poradnika Alienowanego.